Takie wysypisko śmieci w środku lasu. To już jest debilizm naprawdę wysokiej skali. Niesamowite. Przecież ktoś tu musiał podjeżdżać kilkoma samochodami. No już wiem, że chodziło o mechanika samochodowego, więc to nie jest chyba problem dotrzeć do sprawcy. Ale ktoś musiał się pofatygować, żeby naprawdę wywieźć to do środku lasu. Są ścieżki, więc mógł podjechać. Niesamowite. Zawsze jak patrzę na takie obrazki, to mi się aż chce podziękować tym wszystkim uczestnikom sprzątania brzegów Warty, Odry i innych rzek, którzy podnieśli właśnie przez takich ignorantów sześćset ton prawie śmieci z naszych polskich rzek. Kto nie zorientowany, niech zobaczy na tę akcję. Albo niech wesprze uczestników najlepiej. Mi jest samemu ciężko wszystkich jakby tak wynagrodzić, podziękować im w ten sposób, albo zorganizować tą akcję. Ale to, to już jest przesada. Postaram się namierzyć sprawcę. Ale trzoda. Nie mam słów. Nie mam słów, zwłaszcza jak ktoś sprząta. Udziela się w tym. I widzi takie coś, to delikatny wkurw bierze generalnie.